A teraz dlaczego robiłem taki test? Ogólnie robię to zawsze po to, żeby sprawdzić zawieszenie, które Wam wydajemy, które modyfikujemy, które serwisujemy. Tutaj mamy akurat Kayo K pięć po przeglądzie zero i przeglądzie premium, o którym mówiłem. W skrócie smarowanie łożyska główki ramy, składanie, wymiana oleju, smarowanie, smarowanie zawieszenia przedniego, jeśli chodzi o lagi. Zobaczcie sobie na naszych dzisiejszych filmikach, jak powinny pracować i tak pracują po naszym serwisie. Montujemy zawieszenie, smarujemy kiwak, czyścimy łańcuch, smarujemy odpowiednim smarem offroadowym, montujemy odpowietrzniki. I właśnie chciałem Wam mniej więcej zaprezentować te odpowietrzniki, które mamy tutaj zamontowane i powiedzieć, po co są one zamontowane. Odpowietrzniki za stówkę montujemy po to, żeby po treningu albo w trakcie treningu móc spuścić ciśnienie. Zobaczcie. Kilka. Tego nie usłyszycie, ale ciśnienie zeszło. Im więcej będziecie trenować, tym tego ciśnienia będzie więcej. Jak nie, nie spuścicie tego ciśnienia, to olej będzie Wam się zmieniał, film olejowy będzie się zmieniał, a co ma negatywny wpływ na pracę zawieszenia. sto złotych dodatkowo zachęcam do ka- każdego, który kupuje u nas tego typu krosy, Bartony, Kayo, żeby takie coś sobie wzięli. Pakiet premium kosztuje siedemset złotych plus sto złotych odpowietrzniki i macie naprawdę fajnie przygotowany sprzęt. Lecimy do firmy, bo jesteśmy przy Odrze, wszystko zmrożone i za obwodnicą jesteśmy my.